Cześć wszystkim, ja jestem Kuba, a to kolejny odcinek Twierdzy Krzyżowiec dwa. Słuchajcie, dzisiaj zmierzymy się ze szczurem na mapie, która daje nam dużą przewagę, ponieważ mamy dostęp do kamienia, możemy sobie stawiać bardzo dużo sadów, e, nie wiem, farm, czegokolwiek, więc będziemy mieli też jedzenie. Oczywiście szczur zaczyna ze sporą przewagą, ponieważ ma dwa razy więcej złota od nas, ale myślę, że damy mu rady bez większego problemu.
Zbuduj skład, pan.
Zbudujemy sobie teraz skład.
Zbuduj spichlerz, panie.
Zbudujemy sobie też spichlerz tutaj, bo to jest chyba fajne miejsce. Zbudujemy sobie na początek trzy sady jabłoni oczywiście, bo cóż by innego. Walniemy sobie tutaj e, mały mur, żeby się po prostu odgrodzić od szczura, który jednak będzie posyłał na nas e, sporo swoich żołnierzy. Dokupimy sobie jeszcze kamienia, bo musimy postawić jedną wieżę. Musimy sobie postawić jeszcze bramę. Musimy sobie jeszcze postawić schodki.
Zwarci i gotowi.
Wyślemy od razu tu naszych łuczników.
Jazda na mury!
Postawimy im koksownik. E, co jeszcze możemy zrobić? Możemy na pewno postawić sobie kamieniołomy. Kamieniołomy będą
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
istotne. Postawimy sobie na razie trzy, dwa i trzy. Brakuje nam też ludzi, więc musimy sobie postawić domeczki. I na razie wygląda, że jest wszystko git. Kupimy sobie jeszcze troszeczkę kamienia, bo będziemy musieli postawić na pewno koszary. O, postawimy je sobie powiedzmy tutaj. Będziemy sobie jeszcze musieli postawić zbrojownię, którą postawimy tutaj. Przy zbrojowni postawimy sobie warsztaty łuczarza oczywiście. Jeszcze zwerbujemy sobie tu łuczników. Bo ogólnie wiecie, kto grał w Twierdzę Krzyżowiec, wie, że szczur jest bardzo upierdliwym przeciwnikiem, ale nie przez to, że jest mocny czy coś, tylko przez częstotliwość wysyłania swoich żołnierzy na nas oraz przez głosówki, które są dosyć bekowe, przynajmniej w pierwszej części.
Moi lojalni łucznicy.
Tutaj troszeczkę już mniej, z tego co grałem oczywiście, bo już wcześniej e, coś tam sobie pykałem. Postawimy sobie trzy warsztaty łuczarza i musimy sobie postawić, myślę, jeszcze tak z jedną wieżę, e, dajmy na to tutaj, na którą wyślemy sobie żołnierzy, żeby pilnowali tych tutaj okolic. Mm, dokupiłbym jeszcze, albo nie, na razie nie będziemy dokupiać, tylko zwiększymy sobie podatki, żeby jakieś pieniążki nam wpływały i zwiększymy sobie też szybkość gry na bardzo szybką, bo myślę, że tak będzie git.
W skarbcu jest teraz bardzo spokojnie, panie.
No, róbcie mi łuczarze łuczki, bo zaraz szczur będzie wysyłał swoje wojska. A, i teraz szczur też jest bardzo upierdliwy przez to, że ma knechtów, a knechci rzucają włóczniami w nas.
Wiadomość od szczura.
Przyjrzyj się uważnie, parobku. Patrz, jak wygląda prawdziwy żołnierz.
I ci knechci zadają tymi rzutami, jakby tym oszczepem, włócznią bardzo duże obrażenia naszym łucznikom.
Jazda na mury! Atakują wojska szczura. Łucznicy, napiąć łuki!
Więc łucznicy często tutaj giną w walce przeciwko szczurowi. Dobra, już chyba nie będziemy potrzebować więcej kamienia, więc możemy go sprzedać, ogarnąć sobie pieniążki na kolejnych żołnierzy.
Za mało dóbr. Brakuje broni, panie. Ten budynek jest niedostępny, panie.
Będziemy dosyłać tutaj łuczników.
Tak, panie.
Wybudujemy sobie również posterunek najemników, ponieważ mój jakby patent na tej mapce na szczura jest taki, że tutaj stawiam masę łuczników, tutaj tylko tak, nie wiem, z dziesięciu, maksymalnie dwudziestu, nie więcej, bo nie ma sensu, bo dotąd raczej nie dochodzą żołnierze. A jak jacyś dochodzą, no to najwyżej wam delikatnie zniszczą mur, ale nie ma szans yy, w tej taktyce, żeby w ogóle szczur doszedł do waszego lorda, ani w ogóle, żeby przebił się przez mur. Właśnie jak tu będziemy mieli dużo łuczników, wtedy rekrutujemy sobie arabskich mieczników, pięćdziesięciu starczy, mogę wam powiedzieć, i wbijamy do szczura, niszczymy bramę, niszczymy drugą bramę, wbijamy na zamek i szczura nie ma.
Jesteś drugim w kolejności najwspanialszym władcą.
Więc taką taktykę też będę chciał tutaj obrać. Będę sprzedawał na pewno dużo kamienia.
Za mało dóbr.
Będę wytwarzał sobie tych łuczników.
Brakuje broni, panie.
Ile wlezie po prostu.
Łucznicy, gotujcie się!
Arabskich łuczników nie ma na razie sensu robić. Ale przydałoby się też rozbudować troszeczkę ekonomię. A nie postawiliśmy sobie żadnych chatek drwala, więc co trzeba zrobić? Wiadomo, postawić chatki drwala. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć.
Wiadomość od szczura.
To powinno starczyć.
Koniec tej zabawy, chłoptasiu.
Przydałoby się też postawić uprawy chmielu.
Trafiłeś na lepszych od siebie.
Do tych upraw chmielu postawić, o tak powiedzmy, na razie ze dwa browary. Postawimy sobie również karczmę i kupimy sobie wszystko na tą karczmę. Postawmy ją sobie, o, tutaj za zamkiem, żeby sobie stała. Szczur wysyła wojska.
Tak, panie.
Widzicie, troszeczkę się przerzedziły te nasze oddziały już, ale to normalne, to przez tych knechtów. E, dorobimy sobie również kolejne dwa, myślę, kamieniołomy. A czemu on tutaj zawsze chciał, zawsze stał tutaj dobrze ten kamieniołom, a teraz już nie. O, jaka szkoda. No cóż, źle sobie chyba tamten postawiłem, ale to nic. To, co mamy, starczy, tak czy siak. Kamienia dużo dostajemy, możemy go sprzedawać, widzicie.
Za mało dóbr.
No i przydałoby się więcej domków. Więcej, więcej, więcej domków, dużo więcej domków. Kupmy ze trzysta.
Postawmy tak trochę byle jak. Wiecie, miejsca nam tutaj nie braknie, bo to jest raczej rozgrywka, która należy do krótszych.
Na twe rozkazy, panie!
Dlatego nie ma sensu według mnie budować jakichś fajnych zamków. No chyba że chcecie się w takie coś bawić.
Mówiono mi, że zwycięstwo jest pewne. Jak to się mogło stać?
No, szczur, ktoś cię oszukał, jak ci mówiono, że zwycięstwo jest pewne. Bo ze mną zwycięstwo nigdy nie jest pewne. Ze mną jest pewna twoja porażka. <laughs>
Jesteśmy gotowi!
A ja lubię te ich dialogi, kurczę, w tych grach.
Nasze łuki zaśpiewają!
Dobra, no i tutaj widzicie, wyślemy sobie dwunastu żołnierzy, tutaj sobie dorobimy jeszcze paru, wyślemy ich tutaj.
Jesteśmy gotowi! Twoi lojalni łucznicy!
Będziemy mieli czterdziestu sześciu i tak naprawdę możemy teraz zacząć robić już arabskich mieczników.
Wiadomość od szczura.
Przestań skamleć, kmiotku. Lepiej, żebyś ze swoją śmieszną armią stawił mi jakiś opór.
Za mało dóbr.
Sprzedajmy sobie też to, sprzedajmy sobie też to, też to, bo to nam się nie przyda. Postawmy sobie powiedzmy jeszcze parę sadów jabłoni, bo sady jabłoni to najlepsze, e, <laughs> co jest. Twierdzy Krzyżowiec jeden, tak było w pierwszej części. Sady jabłoni wszędzie, nie? Ale tutaj najbardziej chyba się opyla e, robienie pszenicy.
Kończą się nam zapasy jedzenia.
No ale na takiej malutkiej mapce, no to wiecie. Nie jest to obowiązkowe, żeby robić sobie mą- pszenicę, mąkę i potem z tej mąki wytwarzać jeszcze chleby, nie? Bo to jest szybka partyjka.
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę.
Ciekawe, czy odcinek będzie trwał chociaż dziesięć minut. Bo już mamy bardzo, bardzo duże wojska, trzydzieści jeden.
نحن نقاتل بشجاعة.
A czemu jesteście nie, nieszczęśliwi? Piwa pewnie brakło? Nie. Ale możemy zwiększyć yy, piwko, które tutaj dostają nasi poddani. To na pewno nie będą już smutni.
Za mało dóbr.
Dobra, jest gicio. Zróbmy sobie jeszcze mieczników.
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę.
Jeszcze powiedzmy tak, jedenastu sobie zrobimy i możemy bić szczura, nie?
مستعد يا سيدي.
A w ogóle napiszcie w komentarzach, yy, która postać z twierdzy Krzyżowiec dwa oraz jeden najbardziej was wkurza. W sensie, jeżeli chodzi o dialogi albo o to, jak atakuje. Bo jestem tego ciekaw, szczerze.
Atakują wojska szczura.
مستعد لتنفيذ أمرك.
czterdziestu dwóch, no, róbmy kolejnych.
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę.
Pieniążków nie ma. Dobra, sprzedajmy sobie w takim razie trochę drewna, trochę tego. Doszkolmy trochę tych panów.
سمو.
Jest już pięćdziesiąt jeden. A, zrobimy sześćdziesiąt. Tak, żeby na pewno była pewność, że... Na pewno była pewność. Żeby była pewność, że szczur nas nie odeprze.
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę.
انتبه.
O ile byłoby to możliwe.
Wiadomość od szczura.
Koniec tej zabawy, chłoptasiu. Trafiłeś na lepszych od siebie.
Jesteśmy atakowani.
Bo wiecie, ultimate technika w twierdzy Krzyżowiec jeden była taka, że robimy konnych łuczników. Ee, łuczników konnych. Jak zwał, tak zwał. Oblegamy nimi twierdzę, bijemy, wysyłamy asasynów, jak już nie będzie wojsk przeciwnika. No i tak się wygrywało, nie?
Tak też można było. Dobra.
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę.
Mamy fulla sześćdziesięciu trzech naszych e, wspaniałych. Szybkość jest na bardzo szybką. I lecimy zniszczyć szczurka. Szybka bardzo, szybko, szybka bardzo partyjka, trzeba przyznać.
انتبه، فرسان السيف نتقدم.
Come on, come on, come on. Nawet do nas nie doszli.
هجوم، اطرحوهم أرضا.
Wystawili tutaj swoje jednostki do ataku, znaczy wystawił szczur.
لنبدأ المعركة.
Na pewno, na pewno miał szansę nas pokonać.
انتبه،
Wiadomość od szczura.
<laughs> Lecimy teraz na kolejną bramę.
Żebym cię nie oglądał, ty parszywy parobku.
Ta już szybciej padnie, jest mniejsza, ma mniej chyba H P z tego co wiem. No wiadomo.
مستعد لتنفيذ أمرك.
I gdzie tu jest szczurek? Tu jest pan szczurek. Atakować pana szczurka. I ładnie, skończyliśmy szczura. Eee, fajnie, naprawdę gicio, nie?
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, pozwól mi żyć.
No sorry szczur, no miałeś swoją szansę na, na zaistnienie, ale ci się nie udało, no. <laughs> Dobra.
Zwyciężyliśmy, panie.
To by było na tyle chyba w tym odcinku, bo będziemy robić... Yy...
Została przytrzaśnięta drzwiami.
No, lubię te powiedzonka na koniec. Bo nie ma co robić tak, że na przykład w jednym odcinku będą dwie misje. Lepiej podzielić chyba sobie, żeby jeden odcinek, jedna misja. No i co? Dzięki, że byliście tutaj, że oglądaliście ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Pamiętajcie subskrybować, wpadać na naszego Twitcha, Instagrama oraz TikToka i widzimy się następnym razem w kolejnych odcinkach z różnych gier. Na razie, cześć!